Hej, hej, dzisiaj będą zakłady Multi Multi. Łącznie osiem zakładów na cztery skreślenia, własne liczby, jedno losowanie, podstawowa stawka, bez plusa, no i tyle. Więc łączny wkład dwadzieścia złotych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A więc już patrzymy. Żeby coś było, potrzeba nam dwóch liczb, trzech albo czterech. A więc już patrzymy. Oczywiście liczymy na to, że będzie idealnie. A jak będzie, już właśnie musimy patrzeć. Dziewiątka nie pojawia się, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia jeden nie ma, a więc tutaj na pewno nawet nie było szans, więc musimy zaznaczyć, że tutaj się nie udało. Kolejny zakład. O, piętnastka pojawia się, mamy jedną, siedemnaście niestety nie ma, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia trzy nie ma. Szkoda, chociaż to minimum mogłoby tutaj wpaść, no ale patrzymy kolejny zakład. No i tu mamy lepiej, bo widać, że jest dwunastka i piętnastka, więc dwie na pewno, uwaga. No osiemnaście już nie ma, a ostatnia liczba nie pojawia się, szkoda, ale chociaż mamy te dwa, a więc mamy dwa złote, już sobie tu zapisuję, dwa złote. I ostatni zakład na tym kuponie, a więc połowa, trzynastki nie ma, trzydzieści siedem nie ma, mamy czterdzieści pięć, a czy będzie ostatnia tutaj liczba? Niestety nie, choć było blisko, więc tak. Tutaj mamy jeden zakład udany. Niestety tak udany, że tak minimalnie udany, ale dwa złote jest. Patrzymy więc kolejny kupon i już ostatni dzisiaj. Dzisiaj tak na szybko. No i dobrze, oczywiście ta sama tabelka. O, dwadzieścia siedem mamy. Oby tak dalej. Uwaga, patrzymy. No, trzydzieści już nie ma. trzydzieści cztery nie ma, choć było blisko. No i trzydzieści dziewięć nie ma. Niestety, fajnie się zaczęło, ale nic z tego. Dalej mamy już jedynkę. Czwórki nie ma, ale mamy siódemkę, mamy dwie, a dziesiątka no nie pojawia się, ale mamy chociaż dwie. No to coś jeszcze dodamy. Dwa złote. Zapisujemy. Kolejny zakład. Piątki nie ma, piętnaście jest.
Dalej, co tam jest? siedemdziesiąt dwa, no nie ma, było blisko. I siedemdziesiąt siedem nie ma. Uwaga, ostatnia szansa, żeby tutaj coś dodać. dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, no i siedemdziesiąt pięć nie ma, a więc nawet jednej liczby tutaj nie było w tym ostatnim zakładzie, ale tutaj mamy udane. Właśnie od razu podsumowanie. Wygląda to tak. Tak samo powiedzmy, bo po jednym tutaj zakładzie się udało. A więc na osiem zakładów tylko dwa udane. A na wkład dwadzieścia złotych mam tylko cztery złote, a więc szesnaście na minusie. cztery złote jest na kolejną zabawę, że tak powiem. I mam nadzieję, że właśnie fajnie się bawiliście. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce, a nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. Dziękuję za oglądanie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pa!